Bielawa, wyjazd w kierunku Dzierżoniowa. W głębi, w oddali majaczy szczyt Góry Ślęży z masztem stojącym na dziobie. Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt trzy. Słońce zaszło już za górami Sowimi. Jeszcze daje poświatę, ale za chwilę będzie się robił zmrok. Remont drogi między Bielawą a Dzierżoniowem.
Na początku naszego dzisiejszego spotkania chciałabym pozdrowić piękną, fantastyczną matkę jednego z wolną niedzielę. I Marta wysyła te informacje, przypominając, że jutro poniedziałek, a jutro poniedziałek na przykład też się zbliża, więc co zrobić, żeby jeszcze w niedzielę przytrzymać jak najdłużej?
Stacja benzynowa.
Otóż zostańcie razem z nami o godzinie osiemnastej Będzie nasza piaskowa imprezka, więc bawcie się dobrze i korzystajcie z niedzieli.
Wyjazd samochodów ze stacji. Wieża ratusza w Dzierżoniowie i kościoła. I wieża kościoła jeszcze w pełnym słońcu. A z tej strony gór już słońce zaszło.
W szkole wołali na mnie Bobek, bo byłem mały, a z piłką i rugby bawiłem się jak duży. Dziś po szkolnych korytarzach biegają szyszynki, muzycy, orkiestry i naukowcy. Bo to w szkole się wszystko zaczyna. I nie uwierzysz, gdzie możesz w tym trafić. Wspieraj talenty jak Lewandowski. Zrób zakupy w pięćdziesiąt złotych, w tym ważne odbierz dzięki i szczegóły w sklepach i na
No właśnie, nie czekaj, bo Audi Q trzy gotowe do odbioru ma teraz nową, niższą ratę. Sprawdź dostępne modele w specjalnej ofercie Audi Perfect.
Zapraszamy do salonów i na Audi kropka p l. Przyjdź do Play po super przeceny. Teraz Samsung Galaxy trzynaście pięć G w abonamencie pięć G przecena od stu osiemdziesięciu pięciu na sześćdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach. Szczegóły na play kropka p l. Play.
Zapraszamy na zakupy na wrocławską giełdę kwiatową. Odkryj bogatą ofertę kwiatów ciętych i doniczkowych, drzewka, krzewy, ozdoby, dodatki, a także szeroki wybór artykułów ogrodniczych.
Jazda przez Dzierżoniów. Jedno rondo, objechany rynek i Planty Staromiejskie, drugie rondo, dziewięćdziesiątka piątka, sześć dziewięćdziesiąt.
Start oraz nielimitowane rozmowy i S M S-y w pakiecie za trzydzieści złotych miesięcznie. Szczegóły na Virgin Mobile kropka p l. Virgin Mobile.
Co słychać?
Wszyscy mówią o Allegro Smart Week. Festiwalu celowej okazji. Zamiast na Allegro Aktywuj bezpłatnie Smart na start i korzystaj z okazji do minus pięćdziesiąt procent na Allegro Smart Week już od dziesiątego października. Allegro, nasz najkorzystniejszy sklep.
To będzie ostatnia reklama. trzy, dwa, jeden. Ruszyła sezonowa wyprzedaż w C C C. Tylko teraz najwygodniejsze buty aż do czterdzieści procent taniej. Kupuj mądrze i oszczędzaj z C C C. Zniżki do czterdziestu procent czekają na Ciebie w sklepie C C C. Akcja na C C C.
Wyjazd z Dzierżoniowa w kierunku Łagiewnik. Obok stadion miejski w remoncie.
Krzysiek Staszkiewicz, nie wiem, czy jest niedziela, ja wiem, że wszyscy są zmęczeni, że jutro poniedziałek, a
Zaświeciło słońce.
Sponsorem programu jest Hydrobroker.
Przy cmentarzach większy ruch niż zwykle. Wyjazd z Dzierżoniowa i jazda w kierunku Łagiewnik.
Dziękuję za uwagę.